Witam wszystkich zainteresowanych. Czy rak jest uleczalny? Naturalnie rak jest uleczalny i większość chorób, a może nawet wszystkie choroby są uleczalne. Jestem przedstawicielem tak zwanego nurtu holistycznego, który rozpatruje organizm, rozpatruje człowieka jako całość. To znaczy, że stąd się też bierze nazwa psychosomatyka, psyche, dusza, soma, ciało, która zawiera w sobie właściwie już wyjaśnienie tych wszystkich terminów. Jest takie przysłowie, które mówi: w zdrowym ciele zdrowy duch. Do tego przysłowia jednak trzeba dodać małe uzupełnienie i odwrotnie. Czyli w zdrowym ciele zdrowy duch i odwrotnie. Uważam, że większość chorób jest spowodowana przez różnego rodzaju wydarzenia traumatyczne, kumulację negatywnego stresu, kumulację negatywnego myślenia, gryzienie się, permanentne gryzienie się różnego rodzaju problemami, stresem otaczającym nas ze wszystkich stron, różnego rodzaju innymi problemami. To nasilenie się tych różnego rodzaju czynników, nazwijmy to stresorów lub bodźców, powoduje różnego rodzaju zaburzenia organiczne, jak bóle głowy, migrenę, zwiększoną agresywność, niepokój, bezsenność, aż wreszcie dochodzi do wybuchu różnego rodzaju chorób. Spowodowane jest to przede wszystkim obniżeniem bariery immunologicznej, gdzie te choroby mają łatwość wypełzania na zewnątrz.
Chciałbym tutaj podkreślić, że medycyna konwencjonalna te objawy na ogół leczy symptomatycznie, czyli pigułki, zastrzyki i tak dalej, no bo jednak pacjenci, którzy przychodzą z bólem głowy, chcą, żeby ten ból głowy przestał. Lekarze nie mają czasu, żeby się zajmować tym dłużej niż 10 minut, więc nie potrafią znaleźć przyczyn, a przyczyny leżą gdzieś w przeszłości. W tym okresie tych wydarzeń traumatycznych, zwiększonego stresu negatywnego, negatywnego myślenia, problemów, które ciągle się wałkuje, wałkuje i wałkuje. W końcu organizm, psychika jest już tak wycieńczona, bariera immunologiczna jest już tak niska, że może dojść do wybuchu raka. Jeżeli nawet założymy, ponieważ są też takie teorie, że rak jest uwarunkowany genetycznie, to nawet inicjacja tej choroby spowodowana musi być przez te czynniki, które poprzednio wymieniłem. Dlatego też możliwości uleczenia raka, nawet tych beznadziejnych przypadków, leżą w psychice. Leżą w psychice chorego. I tylko psychika, która spowodowała wybuch tej choroby, może z powrotem tę chorobę naprawić. Może tę chorobę pokonać. Dlatego w mojej metodzie leczenia raka zajmuję się psychiką. Staram się wyszukać przyczyny powstania choroby. Staram się w pewnym sensie, w cudzysłowie, nakłonić psychikę, konkretnie podświadomość, do współdziałania, do walki z tą chorobą. Staram się uruchomić system autonaprawczy organizmu wspólnie z pacjentem. To nie jest tak, że ja jestem cudotwórcą, położę komuś rękę na głowę i powiem bądź uzdrowiony, tylko wspólnie z pacjentem różnymi metodami psychoterapeutycznymi i hipnoterapeutycznymi Próbujemy wzmocnić system obronny organizmu. Próbujemy tak zmobilizować psychikę, podświadomość i świadomość pacjenta, aby pokonały one tą chorobę. I rzeczywiście jest to możliwe. I rzeczywiście nawet tak zwane beznadziejne wypadki dają się w ten sposób wyleczyć. I to nie ja leczę, tylko pacjent, tylko osoba chora wyleczy się sama. Ja niosę tylko pomoc psychice, podświadomości, świadomości chorego, aby wspólnie z nim pokonać chorobę. Ta metoda funkcjonuje już od przeszło 20 lat. Praktykuję od 30 lat, a od 20 lat zajmuję się też chorobami psychosomatycznymi. Ponieważ stwierdziłem, że właściwie wszystkie choroby są psychosomatyczne. W tej chwili rozmawiam o tak najbardziej problematycznym wypadku, jakim są choroby nowotworowe. Wyniki, które mam, potwierdzają moją teorię. Naturalnie niestety jest często tak, że osoby, które się do mnie zwracają, przychodzą już w tak zwanym stanie ostatecznym. Osoby, które przychodzą praktycznie na kilka dni przed udaniem się na oddział paliatywny szpitala. Już po wykorzystaniu wszelkich innych możliwych metod leczenia, kiedy chemioterapia już nie działa, kiedy chemioterapia została odstawiona, kiedy nie pomogły sokowirówki, kiedy nie pomogły pijawki lekarskie, kiedy nie pomogła hipertermia, wtedy chorzy przychodzą do mnie.
No i wtedy niestety może już być za późno, bo tak jak wspominałem, ja nie jestem cudotwórcą. To pacjent, to chora osoba może spowodować cud, ale w takim stanie, kiedy już praktycznie nie ma siły, jest to bardzo trudne. Ale i tu zdarzają się wypadki wyzdrowienia. Także proszę nie zwlekać, nie czekać, tylko proszę zgłosić się do mnie jak najszybciej. Im wcześniej rozpoznana choroba i im wcześniej zgłosicie Państwo do mnie, tym większe szanse są na wyleczenie. To nie jest tak, że ja zabraniam chemioterapii. Wręcz przeciwnie, ja współpracuję z medycyną konwencjonalną. Ja wspieram tą walkę. Szukam wspólnie z osobą chorą, jak tą walkę zintensyfikować, jak pokonać tą chorobę, jak psychika, jak podświadomość, jak świadomość mają się zachowywać, jak mają reagować, jak myśleć wspólnie z chemioterapią. Niech to będzie chemioterapia i jeszcze coś. Więc naprawdę apeluję o nieprzychodzenie zbyt późno, nie przychodzenie już w ostatnim stadium, tylko po rozpoznaniu choroby i po rozpoczęciu terapii zaleconej przez onkologię albo nawet jeszcze wcześniej. Dziękuję bardzo za uwagę i na ewentualne pytania chętnie odpowiem.